W ogólnej energii jest trójka kielichów i jest to karta związana ze świętowaniem, więc no tutaj dlatego między innymi mi przyszło do głowy to, że jest zaproszenie na jakieś spotkanie towarzyskie, chociaż wydaje mi się, że bykom na razie się troszeczkę nie chce brać w tym udziału. Ale słuchajcie, też widzę tutaj, że ogólnie rzecz biorąc wasze podejście do rzeczywistości w najbliższym czasie jest dosyć frywolne i to bardzo dobrze, bo tutaj nie widzę, żeby to negatywnie działało. Tutaj raczej nie bierzecie wszystkiego do siebie. Jakieś obowiązki rzeczywiście potraficie, że tak powiem, wytrwać w nich, myśląc o czymś, co sprawia wam przyjemność, albo o czymś, na co czekacie. No powiedzmy, na przykład zbliża się trudny okres zawodowy, na przykład czy szkolny, bo przed świętami, ale myślicie sobie, że jak już zasiądziecie do tych świątecznych stołów w grudniu, to już będzie spokojnie, miło i będzie można odsapnąć.